I prosimy o odpowiedź na pytanie użytkownika naszej klasy, znanemu jako Bercik, panią Ritę Serafin.
Proszę Państwa, pierwsze pytanie dotyczyło rynku pracy. Przez ten ostatni okres czasu pojawiły nam się może nie podmioty przemysłowe mocno rozwijające się, ale powstała stacja diagnostyki. Mamy wreszcie zagospodarowany rynek w tym dawnym Francku. Jest to sklep, ale jakieś miejsca pracy są. Buduje się nowy, dość duży obiekt handlowy, który także będzie miejscem pracy dla kolejnych osób. Powstaje także centrum takiego zabezpieczenia zdrowotnego, socjalnego na terenie ulicy Jagodowej. Już jest pogotowie funkcjonujące, tam także znajdują zatrudnienie na dyżurach częściowo nasi mieszkańcy, pielęgniarki głównie, czasami i lekarze świadczą pomoc. Natomiast oprócz tego także już została wykupiona część tej Jagodowej, powstaje w zamyśle kompleks, który myślę, że w przyszłym roku będzie się rozwijał już i taką postać budowlaną jakąś uzyska. Także to także będzie miejsce pracy dla kolejnych osób. Natomiast niezależnie od tego jesteśmy w trakcie rozmów na temat tworzenia warsztatów terapii zajęciowej, także praca dla specjalistów i to takiej wcale niezłej grupy. Zobaczymy, jak to się będzie wszystko rozwijało. Grupa, która zainicjowała te działania, korzysta z przychylności naszej i także użyczenia obiektów na Jagodowej na ten cel. Natomiast, proszę Państwa, jeżeli chodzi o tereny inwestycyjne, pewne działania rzeczywiście były tworzone, natomiast Kuźnia jest tak ulokowana, że duże firmy z dużym potencjałem, one mają problemy logistyczne z transportem. Natomiast mamy tereny przeznaczone na inwestycje, natomiast te inwestycje także są ograniczone charakterystyką gminy. Na terenie naszym wschodnim gminy, tam o przemyśle i o dużych miejscach pracy mówić nie możemy, dlatego że same centrum Rud to jest strefa konserwatorska A, gdzie nic już nie może powstać, betoniarnia jest tam tolerowana i nie będzie przenoszona, jeżeli jakaś sensowna lokalizacja inna się nie znajdzie, nie będzie takiej woli tutaj właściciela, szefa tejże betoniarni. Natomiast cały pozostały teren jest na terenie Parku Krajobrazowego, gdzie istnieją bardzo silne uwarunkowania środowiskowe przepisami determinowane i w planie zagospodarowania przestrzennego właściwie jest jeden obszar w kierunku Rybnika prowadzący, gdzie możemy mówić o nieuciążliwej działalności takiej przemysłowej, czy produkcyjnej, czy produkcyjno-usługowej. W Kuźni Raciborskiej natomiast Udało się utrzymać miejsca pracy, oczywiście na zdecydowanie innym poziomie niż to było w latach 90. To tąpnięcie takie podstawowe nastąpiło w roku 90, właściwie i 89, kiedy załamał się rynek wschodni ze 186, 5 maszyn, które były kierowane na wschód, nie pozostało właściwie nic. Dzisiaj zupełnie inaczej wygląda ten rynek odbioru obrabiarek specjalistycznych ciężkich, także i odlewów, ale mimo wszystko utrzymywane są tam miejsca pracy z wahaniami w zatrudnieniu, ale także zakład, jeżeli jest taka potrzeba, zwraca się do nas o pomoc i taką pomoc w ramach możliwości i w ramach dopuszczalnych prawem udzielamy. Natomiast rozwinął nam się Maxpol, Zakład Przetwórstwa Mięsnego, funkcjonuje i to także jest miejsce pracy dla naszych mieszkańców. Proszę także pamiętać, że dużym pracodawcą jest także pracodawca samorządowy. Szkoły zatrudniające nauczycieli oraz pracowników administracyjno-gospodarczych. Mimo że my mamy bardzo znaczne obniżenie ilości uczniów w szkołach, to utrzymujemy właściwie na tym samym poziomie zatrudnienie, starając się przełożyć to jak gdyby na jakość obsługi placówek oświatowych i w zakresie liczebności oddziałów klasowych, ale także troski o mienie szkół i przedszkoli w zakresie ich po prostu sprzątania najzwyczajniej w świecie. I to wszystko jest obsługiwane mieszkańcami w głównej mierze i przede wszystkim mieszkańcami gminy. Mamy nieliczne tutaj przykłady zatrudnienia osób spoza terenu gminy. Natomiast nie możemy też w taki sposób patrzeć, czy zatrudniamy tylko naszych mieszkańców, czy nie, bo to jest dyskryminacja na rynku pracy i takie rzeczy po prostu robić nie można. Także staramy się poprzez właśnie te działania w naszych jednostkach samorządowych utrzymywać we właściwy sposób jakość pracy w połączeniu z zatrudnieniem. To jeżeli chodzi o tereny, te tereny, które posiadamy do dyspozycji jako teren inwestycyjny, one oczywiście mają dostęp do wody, do prądu, do takiej obsługi nie w postaci kanalizacji, aczkolwiek teren związany z ulicą Topolową tą kanalizację także będzie miał w momencie, kiedy ten projekt, który rozpoczął już swoją realizację w tym roku, kanalizacji ulicy Topolowej z odnogami i Raciborskiej zostanie zakończony i to jest kwestia najbliższych 3 lat. Natomiast jeżeli chodzi o remonty i korzystanie z tych działań termomodernizacyjnych. Proszę Państwa, w 2002 roku, kiedy zaczęłam pracować w samorządzie, a właściwie w trzecim, bo pracę podjęłam w grudniu 2002, więc trudno mówić cokolwiek o tym roku, To stan placówek oświatowych naprawdę był bardzo trudny, tak bym powiedziała najogólniej rzecz biorąc. Myśmy przez te wszystkie minione lata, a intensyfikacja tego nastąpiła w ostatniej kadencji, musieli przeprowadzić właściwie kapitalne remonty w każdej niemalże placówce. I to się sprowadzało od tego, że trzeba było na nowo robić sanitariaty, wymieniać instalacje kanalizacyjne, wodne. Trzeba było nowe wykładziny dawać w klasach. Trzeba było rozwiązywać sprawę okien, docieplenia stropodachów, wymiany dachów. Właściwie kompleksowe remonty i modernizacje były tymi działaniami remontowymi były objęte wszystkie placówki oświatowe. Dzisiaj jesteśmy na takim etapie, że te wszystkie sprawy związane z instalacjami wodno-kanalizacyjnymi, elektrycznymi, grzewczymi w każdej szkole są zakończone. To jest wymiana grzejników, wymiana rurek, wymiana pieców, kompletnie zupełnie to wszystko jest zrobione. Z wymianami okien, z dociepleniem stropodachów, wymianą dachu została nam sala czy hala sportowa przy ZSOiT i te działania jeszcze musimy podjąć. W każdej z placówek, gdzie były prowadzone tego typu działania, jak przedszkola, tak szkoły, korzystaliśmy za każdym razem ze wsparcia Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska z działań termomodernizacyjnych i te działania były o tyle korzystne, że formuła finansowania tych działań termomodernizacyjnych przez Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej polega na tym, że fundusz udziela pożyczki, w momencie jego spłaty w połowie można korzystać z umorzenia, pod warunkiem, że tą umarzalną połowę zainwestuje się w nowe działanie termomodernizacyjne. I to w sposób systematyczny robimy i na przykład z takiego umorzenia w gruncie rzeczy w całości prawie sfinansowaliśmy wymianę okien w szkole w Rudach. Natomiast też dalej z tym Wojewódzkim Funduszem Ochrony Środowiska jesteśmy w tej chwili cały czas we współpracy, korzystając ich z preferencyjnego kredytu i z preferencyjnej pożyczki. Natomiast jeżeli chodzi o Dom Kultury, w tej chwili jest przygotowywany także wniosek w ramach programów ogłaszanych przez Ministerstwo Kultury i Ochrony Dziedzictwa Narodowego i przygotowujemy wniosek na, jeśli tak można powiedzieć, rewitalizację tej sali. Natomiast jesteśmy już po procedurze przetargowej i po wyłonionym wykonawcy na rozłożony w czasie remont termomodernizacyjny całego tego budynku z wymianą okien, z wymianą drzwi, z wymianą instalacji centralnego ogrzewania, która się kompletnie już rozsypuje nam tutaj. Także w momencie, kiedy te działania zostaną zakończone, to ten obiekt będzie inaczej wyglądał. Także te wszystkie prace postępują i one między innymi powodują to, co Państwu starałam się przedstawić także w słupkach w wykresie w sprawozdaniu, że nakłady na oświatę są bardzo duże I one były związane właśnie z tymi wszystkimi działaniami, przede wszystkim przystosowawczymi, remontowymi. Dzisiaj funkcjonujemy już w takim systemie, że troska o bezpieczeństwo i właściwe warunki dzieci i młodzieży w placówkach oświatowych jest bardzo silnie monitorowana, kontrolowana i utrzymywanie stanu takiego niedobrego od strony technicznej budynków po prostu jest niedopuszczalne i grozi zamknięciem obiektu.